Cześć wszystkim, Seba z tej strony. Kolejny odcinek na naszym kanale BETSIDE i zapraszam na kolejne propozycje na klubowe Mistrzostwa Świata. Przed nami kolejne dwa wieczorowe spotkania oraz ode mnie kolejna nisza, jak to w poprzednim odcinku też była, no to nie mogłem teraz zabraknąć, bo wiadomo, że poza tymi klubowymi Mistrzostwami Świata niekoniecznie jest coś grane, ale ja chyba znalazłem perełkę, także lecimy z tym. Dzisiejszy kupon gramy w Forbecie, który oferuje 300 zł za over 1,5 bramki w meczu Juventusu kontra Manchesteru City. Gdyby ktoś był z Was zainteresowany tą promocją, nie miał konta w Forbecie, link jest w opisie, polecam się zainteresować, a może akurat tam sobie założycie konto, bo tam właśnie gramy nasz dzisiejszy kupon. Jak mogliście na początku wyłapać, nasz dzisiejszy kupon to jest dubel, no i zaczniemy sobie właśnie od tej niszy, a dokładnie od Ligi Łotewskiej. Gramy Jelgawę kontra Rigę. Mam nadzieję, że tak się czyta nazwy tych zespołów. Rigę w większości pewnie każdy z Was zna, albo przynajmniej kojarzy gdzieś tam z europejskich pucharów, albo chociażby tak po prostu ze świata piłki nożnej, bo jest to chyba jeden z takich popularniejszych zespołów, jeżeli chodzi o Łotwę. No i kurs na ich zwycięstwo, bo w to poszedłem, to 1,38. Są aktualnie w dobrej formie, zajmują wyższe miejsca w tabeli. Sezon się jeszcze nie kończy, więc na pewno będą próbowali powalczyć o jak najwyższe miejsce w tej tabeli. A jak przeciwnik najlepszy nie jest, dołuje, nie jest w najlepszej formie, trochę jak w poprzednim odcinku, kiedy też zaproponowałem Wam niszę, tylko tam chyba było na Litwę i po kursie 1,7 siadło. Tutaj mamy 1,38 na zwycięstwo Rigi albo Rigi, niekoniecznie wiem. No i mam nadzieję, że po prostu swoje zrobią, są na wyjeździe, także pewnie będą mieli trochę ciężej, no ale są lepszym zespołem na papierze, jak jeżeli chodzi też o kwestię formy, także mam nadzieję, że po prostu nas tutaj nie zawiodą. No i potem przejdziemy sobie właśnie do spotkania Juventusu Manchesteru City, no i zastanawiałem się, co tutaj zagrać. Na początku chciałem iść w BTTS, myślę, że w ogóle w tym meczu padnie BTTS, ale nie mogłem tego znaleźć na Forbecie, więc zakręciłem się wokół Juventusu, który według mnie na tych klubowych mistrzostwach świata gra naprawdę świetnie, gra naprawdę fenomenalnie. Znalazłem zakład specjalny, Forbet jest z tego bardzo znany, ja bardzo lubię zakłady specjalne na Forbecie, bo naprawdę fajne perełki można znaleźć z ciekawymi kursami. Tutaj kurs 1,95 na to, że Juventus strzeli minimum bramkę oraz wykona powyżej dwóch rzutów rożnych. Jeżeli Juventus nie da się zdominować temu Manchesterowi City, jeżeli pogra swoje, pokaże, że ma jaja, że jest silny i że Manchester City nie jest mu groźny, no to i powinien strzelić bramkę i te trzy rogi zrobić i taki kurs, jakim jest 1,95 na spokojnie nam zazielenić. No i to jest nasz kupon, dubel, 2,69 kurs, gramy za stówę, także może dzisiaj, może tym razem nie będzie takiego pecha, jak to w ostatnich dwóch odcinkach było, gdzie Bayern nam zawalił, no i ten nieszczęsny kupon z Fluminense. Tylko może tym razem uda się coś ciekawego wygrać. Przed zakończeniem odcinka będzie miło, jeżeli zostawicie coś po sobie, subskrypcję, łapkę w górę, komentarz, bo dążę do 3000 subskrypcji, a te wszystkie rzeczy też napędzają nasz kanał, napędzają statystyki, dzięki którym idziemy coraz wyżej, pokazujemy się większej ilości osób, no i mamy po prostu szansę na większą interakcję z wami. Konkurs standardowo 5 najszybszych osób zgarnie po 20 zł do bukmachera FORBET, a o co bym was poprosił? Poprosiłbym was o podanie dokładnego wyniku w meczu Juventus-Manchester City oraz dokładną liczbę rzutów rożnych. To było na tyle, trzymajcie się i cześć!